Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam jedną z ładniejszych ofert, którą w ogóle żeśmy mieli do sprzedaży. Zobaczcie, piękne widoki na góry, na Cullerę, na morze. Dzisiaj tak ładnie tego morza nie widać, bo jest mgiełka, ale jak nie ma tej mgły, no to jest po prostu cudownie. Więc jest to sad pomarańczowy, taki jak widzicie tarasowy. Ma osiem tarasów. Piękne widoki na góry. Tutaj jest ósmy taras. Dojazd, asfalt. No, widoki cudne. Dojazd, asfalt. Tu się kończy ósmy taras. I teraz tak. Wchodzimy na dziewiąty taras. Tu są takie trochę no, zabrudzone te schody, ale wejdę tam do góry. I zobaczcie, tutaj jest następny taras. Idealne miejsce pod jakiś patent. Tu poniżej jest sad. Tutaj jest taki teren, który trzeba by było też posprzątać. Troszkę. Ale zobaczcie, miejscówka fajna. I tu graniczymy bezpośrednio z górą. Widzicie? Jak pięknie, jak ptaszki pięknie śpiewają. Tu jest góra. I jak to w górze, można sobie zrobić coś tam. W samym środku góry, prawda? To zależy, jaki kto chciałby zastosować tutaj patent. Miejscówka idealna pod jakiś drewniany domek, jakiś kontener. Widoki. No cóż, aż mi się nie chce stąd wracać do miasta, ale jest praca, a bez pracy nie ma kołaczy. Wiecie co? Tego wam ten telefon nie pokaże. To trzeba zobaczyć na, na własne oczy i poczuć ten klimat. Do morza mamy gdzieś dziesięć kilometrów. Sad ma około cztery tysiące sześćset metrów kwadratowych. Jest do niego zrobione też nawadnianie, tylko że woda ta nie jest zdatna do picia. Chyba że ktoś jakiś filtr by zastosował porządne. Cena, jak na tą lokalizację, jest piękna. W sumie tutaj zobaczcie, czujemy się kawałek dalej. Są tam zabudowania, widzicie. Z tej strony też ludzie na samej górze mają też jakieś domki.
No miejscówka idealna dla miłośników natury. Zobaczcie, pięknie. Te góry, no po prostu, no, rob, robią robotę, jak to się mówi. Fajnie. No szkoda, że taka mgiełka jest, widzicie, już tam przed tą kulierą jest woda, tafla wody, zaczynają zalewać plantację ryżu. Także za chwilę już będą, będzie rósł tutaj sobie ryż. Pozdrawiam serdecznie.